Chciałbym teraz zaprosić naszych słuchaczy do tego, abyśmy zastanowili się nad takim tematem jak rozłąka z Bogiem, jak zagubienie tej drogi do raju. W poprzednich tygodniach rozmawialiśmy na temat tego, w jaki sposób możemy uwierzyć, w jaki sposób możemy doświadczyć obecności Boga. To jest punkt startowy.
Ojciec Paweł Drobot w drodze do raju.
To jest taki cykl rozmów naszych dla tych, którzy stwierdzili w którymś momencie, że nie idą dalej z nami drogą do raju, bo im się znudziło, bo może za daleko, bo może wciąż nie widać końca, bo może za trudno, bo może mają lepszy pomysł na życie.
Może mają wątpliwości. Wątpliwości. Dlaczego nie widzę drogi, dlaczego nie widzę celu, dlaczego nie widzę sensu. I tutaj chciałbym, abyśmy poszukali odpowiedzi na te pytania.
Ale kiedyś mówiłeś, że wątpliwości jak się ma, to dobrze.
Tak, ale jeżeli na przykład te wątpliwości są tak ciemne, że człowiek zatrzymuje się,
Będzie trudno i straszno,
cóż, jest przeszkoda na tej drodze.
żeby jedna
Ale wystarczy, że skoncentrujemy się na tej jednej. Nazywa się ona grzech. Zostaliśmy stworzeni na obraz, podobieństwo Boga, o tym czytamy w Księdze Rodzaju. Zostaliśmy stworzeni z miłości, to chcę podkreślić. I jako ludzie jesteśmy postawieni najwyżej ze wszystkich stworzeń. Bóg obdarzył nas również jako ludzi czymś, co posiadamy tylko my, czyli wolna wola i wolność.
wolna wola.
I
Dar, który sprawia, że mamy problem.
problem albo wyzwanie raczej. Wyzwanie, bo to jest piękne. O tym czytamy w Słowie Bożym na samym początku, gdzie Bóg pokazał Adamowi i Ewie, że mają drzewo życia i mówił, spożywajcie owoców z tego drzewa ile chcecie, ale pokazał też takiej całkowitej wolności, tu jest drzewo poznania dobra i zła. Nie zakazywał, nie otaczał murem czy jakimś drutem kolczastym tego drzewa, tylko sam poszedł i im pokazał. To jest drzewo poznania dobra i zła, ale uważajcie, bo jak zjecie, to umrzecie, ale nie musicie jeść.
No i problem polegał na tym, że Ewa była ciekawa, a Adam milczący.
Tak. Ta historia powtarza się w każdym z nas przez całą historię.
W każdym z nas. Droga do raju nie powinna być nudna, powinna być jedną wielką, fascynującą przygodą, a tymczasem mówimy, to nudne, tak się starać i starać, wolę na łatwiznę.
Ale grzech jest raczej hamulcem niż czymś, co sprawia, że nudzimy się z tego hamowania, możemy rzeczywiście popaść w nudę. Ja bym powiedział nawet więcej, w jakąś beznadzieję, utratę motywacji, sensu życia nawet.
Dla kogoś po twojej stronie barykady, ojcze, to grzech jest hamulcem. Dla tych, którzy decydują się na grzech, to jest coś fajnego, przyjemnego. Dotyka się atrakcyjnych rzeczy.
Do czasu, ale też popatrząc z drugiej strony, grzech sprawia, że tracimy orientację.
Gubię się w tym wszystkim i nie wiem, co jest dobre i co jest złe. Dlatego może się to wydawać atrakcyjne, ale nie spotkałem jeszcze takiego człowieka, któremu byłoby dobrze z tym czymś, co nazywamy grzechem. Ale ja przede wszystkim mówiąc o grzechu tutaj, to chcę podkreślić, nie myślę tylko o jakichś tam grzeszkach, które są oczywiste.
Grzechy oczywiste. Grzeszki oczywiste.
Grzeszki, no ja nazywam to grzeszki, to znaczy, że tam ktoś pali papierosy, nadużywa alkoholu,
Znaczy mówisz o przyjemnościach po prostu, ojcze.
kradnie, cudzołoży. To są grzechy, grzeszki, ale mówiąc o grzechu, mam na myśli fundamentalną opcję życia człowieka.
Kiedy mówi Bogu nie.
Tak, albo jestem zwrócony do Boga twarzą, albo odwracam się plecami. O to chodzi w grzechu. Albo mu ufam, albo radzę sobie sam.
Albo radzę sobie sam.
Albo wierzę w to, że On ma plan dla mnie i staram się żyć według tego planu. Ten plan na przykład znajdujemy w Ewangelii. Jezus nam go pokazał. Albo tworzę swój projekt na swoje życie.
Kiedy tak rozmawiamy, to jest proste i oczywiste, ale wiesz, ojcze, że teraz żyjemy w tak zwariowanym świecie, że każda prawda za chwilę okazuje się postprawdą, każda wolność za chwilę okazuje się zniewoleniem. Generalnie relatywizm triumfuje. Jak szukać, żeby wiedzieć, że szukamy w dobrym kierunku?
Ale prawda jest jedna przecież. Jeżeli przyjmuję prawdę, to się nie zgubię. Jezus powiedział, jestem drogą, prawdą i życiem, bo mogą być pół prawdy, pół wolności. Idąc dalej jeszcze mówiąc o grzechu, jeszcze jedna rzecz jest dramatyczna w tym wszystkim. Święty Paweł w liście do Rzymian pisze tak, że przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć. Więc konsekwencją grzechu jest śmierć.
Jako ludzie współcześni, ludzie XXI wieku, oswoiliśmy nawet śmierć. Żyjemy z grzechem i oswoiliśmy śmierć. Już nie jest tak straszna.
Medialnie może tak, ale człowiek boi się śmierci.
A nie sądzisz, ojcze, że może za mało się mówi o tym, że to jest tak naprawdę zerwanie relacji, że to jest powiedzenie miłości nie potrzebuję cię. Może takie ustawienie rozumienia grzechu czy rzeczywistości grzechu byłoby skuteczniejsze dla inteligentnych XXI-wiekowych myślących.
No właśnie o tym teraz mówimy. Ale zależy, gdzie ucho przyłożysz, tak powiem. Natomiast to jest cały czas w Słowie Bożym, o tym jest mowa. Jezus, jak mówił o grzechu na przykład, mówił bardzo prostymi obrazami. Ojciec, który ma syna, ten syn chce swoją część, więc wolności ojciec mu daje, syn idzie, traci, marnuje to wszystko i wreszcie uznaje, że potrzebuje tego ojca i wraca. To jest historia grzechu i powrotu.
Są różne interpretacje tego uznawania grzechu. Niektórzy twierdzą, że on sobie tak przeanalizował, że lepiej mu jednak wyjdzie, jak wróci.
Jakkolwiek by myślał, efekt się liczy, powrót. Tutaj idziemy na drodze do raju. Jeżeli nawet ktoś, kto nas słucha teraz, myśli, że nie ma powrotu, jest powrót. Jakiekolwiek były motywy. Ojciec nie patrzy na motywy, patrzy na to, że jest powrót.
To jeżeli jesteśmy tak osaczeni i trochę ślepi, nawet bardzo ślepi, bo grzech oślepia, znieczula i zniekształca rzeczywistość, to jeżeli jesteśmy tak oślepieni, to gdzie szukać tego światła, które nas spionizuje i powie wake up, czas na zmianę?
Jezus mówił o sobie, jestem światłością świata. Jezus mówi, jestem drogą, prawdą i życiem. I On pokazał nam drogę. On pokazał nam sposób, w jaki możemy stawić czoła tej chorobie, jaką jest grzech, w jaki sposób możemy nawiązać relacje, w jaki sposób nadzieję odzyskać. Wystarczy się do Niego zwrócić.
Ale znamy naszą rzeczywistość, zwracamy się wielokrotnie. Przez chwilę jest dobrze i potem znowu wielokrotnie upadamy. I to taka niekończąca się historia.
Ponieważ jesteśmy grzesznikami, to warto sobie również powiedzieć. Każdy jest grzesznikiem i to, co teraz mówię, to wcale nie jest zła nowina. Jestem grzesznikiem, ale jeżeli z moim grzechem, czyli z moją chorobą, nie boję się przyjść do lekarza, to wtedy lekarz mi pomoże. Natomiast jeżeli trwam w tej chorobie, leczę się sam, no to będę niewidomy.
I leczę się sam.
To jest tak, jakbym ślepy ślepego prowadził.
Wróćmy do tego jeszcze, ojcze, jak my się czujemy z tym grzechem, bo mówiliśmy o tym, że jesteśmy ślepi, że jesteśmy samotni, że szukamy sensu życia, które straciliśmy, czyli generalnie czujemy, że coś jest nie tak, ale nie potrafimy znaleźć antidotum tego lekarza, jak to przed chwilą powiedziałeś. Co nam przesłania taką oczywistą prawdę? Ojciec czeka, wystarczy, żebyś zrobił pierwszy krok. Nie potrafimy?
Czasami jest to lęk. Zauważ, że jak Adam i Ewa popełnili pierwszy grzech, to zaczęli się chować przed Bogiem. Noc jest obrazową przestrzenią jakiegoś przestępstwa. Ciemność kryje i ukrywamy się. Później jeszcze jest coś takiego jak pokusa, jak kusiciel, o tym będziemy mówić w następnej rozmowie, który to, co jest złe, nazywa dobrem, to, co jest dobre, nazywa złem. Człowiek się gubi, bo on jest inteligentniejszy od nas.
Ale cudowne jest to, że nawet w ten nasz pogubiony i pochowany świat wchodzi Bóg i mówi, gdzie jesteś, Adamie?
Mówi to cały czas, nieustannie, szczególnie od tego czasu, gdy Jezus przyszedł na ten świat. Lekarstwem na grzech jest zwrócenie się do Niego, do Jezusa. Tutaj nie jest ważne, ile zgrzeszyłem, ale jest ważne, na ile chcę do Niego się zwrócić.
Ty, ojcze, prowadzisz rekolekcje i prowadzisz różnych ludzi w drodze duchowej. I czy ty zauważyłeś taką prawidłowość, że musi dojść do jakiejś eskalacji zła albo musi dojść do jakiegoś punktu zwrotnego, żeby człowiek się obudził? Czy żeby te łuski opadły z oczu? Czy to jest w ogóle zawsze indywidualna sprawa? Jak to jest?
Każdy ma swoją drogę do raju. Dla kogoś może to być sytuacja krańcowa. Pamiętam jednego człowieka, który dawał świadectwo na jednej z rekolekcji, że on otrząsnął się wtedy, jak przeżył wypadek samochodowy. Wyszedł cało, samochód skasowany i wszyscy, którzy go wyciągali z tego samochodu, mówią, tobie się nic nie stało. Wtedy jak koziołkował, całe życie przed jego oczami dotychczasowe przewinęło się, miał dziecko, żonę i wtedy zrozumiał, co jest najważniejsze, albo właściwie kto jest najważniejszy. I było to jego zwrócenie, czyli nawiązanie nowej relacji z rodziną i nowej relacji z Bogiem, bo uznał, Bóg mnie ochronił, dał mi nowe życie.
Są sytuacje przez zaskoczenie. Duch Święty przychodzi z takim wielkim pragnieniem, że ja muszę coś zmienić w swoim życiu. Znam takie sytuacje. Przychodzi człowiek ni stąd, ni zowąd, że chce się wyspowiadać. Pytam się go, jak to? Skąd tutaj przyszedłeś? Nie wiem. Przechodziłem koło kościoła i coś mnie tu przyciągnęło. Każdy ma swoją osobistą drogę.
Ile ludzi, tyle historii.
Tak.
Nie da się powiedzieć, mamy przepis na to, jak być szczęśliwym, ale da się powiedzieć, wiemy, jak to zrobić. Duch Święty przekonuje nas o grzechu.
To nie jest to, że teraz straszy, bo Duch Święty nie jest od straszenia. Jezus powiedział, że jest pocieszycielem.
Nawet jest naszym adwokatem.
Duchem, o właśnie, adwokatem, przekonuje o grzechu. Co to znaczy? Pokazuje prawdę. Pokazuje, tu jesteś chory, idź do lekarza. Ten lekarz da tobie zdrowie, a ten, który ci mówi, żebyś do lekarza nie szedł, on nie jest twoim przyjacielem.
Jeżeli mówimy dzisiaj o grzechu jako determinującym nasze wędrowanie do raju, determinującym w sensie zatrzymującym nasze wędrowanie do raju, to powiedz ojcze, z twojej perspektywy kierownictwa duchowego, takie trzy kroki, które po prostu trzeba zrobić, jeżeli się słyszy głos wewnętrzny. Coś w swoim życiem zrób. Co zrobić?
Uznaj, tak, ja jestem grzesznikiem i to jest pierwszy bardzo dobry krok. Później, tak, trzeba się zgodzić, to jest moja choroba, nawet myślę, że tak trzeba patrzeć.
Czyli zgódź się na to, tak? Mhm.
Zwróć się do Jezusa, Panie Jezu, oddaję Tobie ten mój grzech. Możesz zwrócić się osobiście, a jak jesteś gotowy, to taką formą zwrócenia się jest sakrament pojednania. No chyba że ktoś jest nieochrzczony, no to to jest dobry punkt startowy, żeby przyjść i prosić o chrzest i później przyjmij przebaczenie. Bo lekarstwem na chorobę grzechu jest bezwarunkowe, darmowe przebaczenie.
Czyli jeszcze raz, zgódź się, to po pierwsze na to, że potrzebujesz pomocy, po drugie zrób ten krok.
Trzecie, przyjmij lekarstwo, jakim jest przebaczenie.
Ja wiem, że pytanie księdza o grzech to jest pójście trochę po bandzie, ale czy miałeś taki moment, że wiedziałeś, że bardzo potrzebujesz tej diagnozy, bardzo potrzebujesz lekarza, czułeś to całym sercem, a mimo to stałeś w miejscu i nie robiłeś kroku?
Myślę, że to jest normalne. Każdy jest grzesznikiem. Ja też uważam się za grzesznika. Natomiast to nie jest najgorsze. Najgorsze jest to, że ja myślę sobie, że sam sobie poradzę ze wszystkim. Więc uznanie tego, że jestem grzesznikiem, oznacza, że ja wierzę w Boga. Jest to walka duchowa. Bywały w moim życiu takie chwile, kiedy toczyła się taka walka, ale powiem tak, na szczęście zaufanie do Jezusa było większe niż stanie w miejscu. I On zwyciężył, nie ja, ale On.
A ja chcę powiedzieć to od drugiej strony. Jeżeli wszyscy ci mówią, daj spokój, nic się nie dzieje, ale ty czujesz, że jednak się dzieje, że potrzebujesz tego lekarza i nikt cię w tym nie wspiera i mało tego, wszyscy mówią, że przesadzasz, to trwaj w tym szukaniu, nie słuchaj innych.
Życzę Ci wytrwałości, tak jak Edyta mówi, bądź wytrwałym.
Kolejne odcinki naszego nowego cyklu poświęcone będą temu, jak z grzechu i z tej naszej kompletnej ślepoty przejść do wolności, która daje radość. Zatem bądźcie z nami także w październikowe poniedziałki.